Dzień dobry, tu ja mówię. Prawie bilion dolarów, a dokładnie jakieś dziewięćset trzydzieści trzy miliardy kosztowała misja pokojowa Stanów Zjednoczonych, no i państw sojuszniczych w Afganistanie. Proszę Państwa, co to znaczy, że kosztowała prawie bilion dolarów? No to znaczy, że ktoś ten bilion dolarów włożył do kieszeni. Jak łatwo się domyślić, nie byli to producenci zabawek dla dzieci czy gwoździ, ale głównie producenci broni i zaopatrzenia związanego z, z tego rodzaju akcjami, z akcjami militarnymi. Bilion dolarów, proszę Państwa, to jest pieniądz, który ciężko sobie wyobrazić. Nie wiem ile, czy byłoby to coś wielkości muru chińskiego, gdyby poustawiać kupkę banknot na banknocie. No w każdym razie jest to kasa niewyobrażalna, kasa potężna, kasa rozłożona na dwadzieścia lat. I skutkiem tej operacji jest, proszę Państwa, nic. No gdyby było nic, to może jeszcze, jeszcze aż by tak źle się nie stało, ale proszę Państwa, tak naprawdę skutkiem jest nic plus dodatkowy chaos, dodatkowy bałagan, jaki został wywołany w tej części świata. No niemalże pewna śmierć dla wielu osób, bo te, to pseudoporozumienie z talibami amerykańskie jest tylko i wyłącznie pseudoporozumieniem. A ewakuacja, Państwo widzieliście już w czasie samej ewakuacji zginęli ludzie, no bo tam w ramach tej kultury, czy dla mnie jest to pseudokultura, to te dzikie zachowania, między innymi takie jak łapanie się skrzydeł samolotów i goleni kółek, którymi ląduje samolot, no to jest jeden tylko z takich kolorytów, bo jak wiemy, cała ta ideologia wyjątkowo parszywa, ten skrajny, skrajny islam w, w wydaniu talibów, gdzie nie tylko beznadziejnie traktuje się kobiety, ale przypominam, że tam beznadziejnie przede wszystkim traktuje się dzieci, bo te mm, obrzędy antyludzkie, małżeństwa starych pierdzieli siedemdziesięcioparoletnich z jedenastolatkami, trzynastolatkami, no to jest coś odrażającego i coś, co każdemu cywilizowanemu człowiekowi nie pozwala spokojnie usiedzieć. Ale to wszystko, proszę Państwa, nie tylko wróci, ale wróci z podwójną siłą i to już za jakiś, za jakiś czas, bo świat o tym wszystkim, rzecz jasna, zapomni, tak jak zapominał o wielu innych pokojowych misjach, chociażby pokojowej misji w Iraku, która zakończyła się narodzinami ISIS i mieliśmy całą serię zamachów terrorystycznych po tym, jakiego bałaganu Amerykanie narobili zupełnie bez sensu w Iraku.
I oczywiście zawsze jest ten sam pretekst, bo tam jest broń chemiczna, bo tam jest atom, bo tam jest zagrożenie, bo to jest zagrożenie dla demokracji, dla cywilizacji zachodniej i tak dalej, i tak dalej. Bilion dolarów, proszę Państwa, na biznes zrobiony wyłącznie na emocjach, bo wszystko zaczęło się od tego, że świat zachodni miał wnieść do Afganistanu swoje wartości, uporządkować no te dzikie zachowania, bo to są nieludzkie, dzikie zachowania ze strony fanatyków religijnych i stało się dokładnie odwrotnie. Proszę Państwa, to samo stanie się z całym tym dzikim, propagandowym zjawiskiem nazywanym pomorem, bo to jest ten sam, proszę Państwa, mechanizm. Oczywiście można mi zarzucać manię prześladowczą i kojarzenie wszystkiego z jednym, że coś jest wam w głowie nie po kolei. Ale gdy, proszę Państwa, pytano mnie, no ale jak to się stało, że od samego początku wiedziałeś, że to, że to, jak mawia młodzież, jest wielka ściema, czy po prostu strzeliłeś i tak ci się udało, czy jak do tego doszedłeś? Proszę Państwa, otóż doszedłem do tego dokładnie w taki sposób, jak Państwu mówię. To są te same mechanizmy. Na początek trzeba sobie zadać pytanie nie co się dzieje, ale kto, kto za tym stoi. Jeśli cały ten pseudopomór wywołali politycy, zachowując się w sposób absolutnie nienaturalny, bo proszę Państwa, no proszę sobie wyobrazić, że mamy do czynienia z rzeczywistym, śmiertelnym wirusem, który tak się zachowuje, jak to jest przedstawiane w mediach, czyli ludzie padają trupem na ulicach. Brakuje miejsc na lodowisku w, w Madrycie, brakuje e, ciężarówek w Bergamo, brakuje drewna w Indiach do palenia stosów, jak napisał dzisiaj jeden idiota na portalu Twitter, taki, on akurat to nie jest czołowym, ale takim drugoligowym propagandystą tej, tego całego szaleństwa. No to co się, proszę Państwa, dzieje? No politycy przede wszystkim zachowują się w dokładnie odwrotny sposób niż się zachowują, czyli uspokajają atmosferę. Nie próbują za wszelką cenę nie doprowadzić do histerii, nie, wy, nie wysyłają do mediów e, e, tych osiołków z tytułami naukowymi udających lekarzy, którzy mówią, że wszyscy umrzemy i na każdym kroku czyha śmierć, tylko wysyłają ich po to, żeby mówili, że w bardzo podobnym tonie jak zawsze lekarze mówili, że rak to nie wyrok, czy że medycyna poszła tak daleko z postępem, że damy sobie radę i z tą sytuacją. Tymczasem, proszę Państwa, to wszystko było nakręcane w przeciwną stronę. Obraz rzeczywisty, nie było żadnych trupów padających na chodnikach, nie było oczywiście żadnych ciężarówek Bergamo związanych z, z, z tym konkretnym pomorem. Te wszystkie idiotyzmy o hiszpańskich lotniskach i stosach w Indiach, to jest, to, to wszystko była tylko propagandowa, propagandowa sieczka. Jeśli obraz rzeczywistości kompletnie nie przystaje do tego, co, co usiłuje się wykreować w mediach, no to to już nic innego, proszę Państwa, nie trzeba wymyślać, nie trzeba tworzyć. Mamy do czynienia z banałem, mamy do czynienia z produktem politycznym od początku do końca Zaplanowanym, wymyślonym, wykreowanym, który stoi w absolutnej sprzeczności z obrazem rzeczywistości. To wszystko, to proszę Państwa, cała tajemnica. No i oczywiście dalej możemy to analizować w takim kierunku, jak wszyscy, jak wszyscy znamy. Te same e, argumenty, ten sam prymitywny szantaż emocjonalny, bo ile w Afganistanie mieliśmy nieść demokrację i walczyć z fanatyzmem religijnym, no tutaj mieliśmy walczyć o życie i zdrowie nie tylko swoje, ale i innych. Przecież to, co nam młócą cały czas, wciskają do głowy, to, że jeśli krytykujemy tą całą inżynierę społeczną, tą, ten cały obłęd, no to jesteśmy antyspołecznikami, jesteśmy ludźmi kompletnie nieodpowiedzialnymi, przez nas umrą inni i to umrą dzieci i starsi, osoby najbardziej, najbardziej bez, bezbronne. Te same wojenne, można by rzec, proszę Państwa, propagandowe sztuczki. No i trzeba sobie na końcu też zadać pytanie, ile? Za ile to wszystko? Jeśli bilion włożono w Afganistan, włożono komuś do kieszeni, no to ile do kieszeni włożono na tym pseudopomorze? Proszę Państwa, tu mamy, tam mieliśmy dwadzieścia lat, tu mamy dwa lata. Myślę, że kwota, jak nie jest porównywalna, to już jest wyższa i to może nawet dwukrotnie wyższa, bo trzeba pamiętać, że przecież powstrzymano całe gałęzie gospodarki, całe branże wyeliminowano na dłuższy czas poprzez te bezmyślne, chociaż głęboko przemyślane lockdowny. Mamy do czynienia z niesamowitą, niesamowitym wzrostem sprzedaży wszelkich farmaceutyków, nie tylko tego życiodajnego eliksiru, który, jak już wiemy, będzie podawany w trzeciach, czwartych, piątych i Bóg wie jeszcze w jakiej dawce. Proszę Państwa, to jest biznes. To jest biznes robiony na wielu płaszczyznach. Dlatego mówienie o tym, że czy zadawanie takich naiwnych pytań, czy oni nie widzą tego, co robią, czy nie widzą, że swoimi działaniami doprowadzają chociażby do stu pięćdziesięciu, mówię o przypadku Polski, stu pięćdziesięciu, jak to brzydko, beznadziejnie jest nazywanych nadmiarowych zgonów. Proszę Państwa, oczywiście, że widzą i oczywiście, że nie mają sumienia, bo cała tajemnica tego mechanizmu, tego, tego cynizmu polega na tym, cytując klasyka, to są źli ludzie. To są po prostu źli ludzie. Politycy to są źli ludzie, którzy nie przejmują się kosztami społecznymi w żadnym wymiarze, tym bardziej w, w takim wymiarze jak zgony czy utrata zdrowia, bo dla nich to jest tylko i wyłącznie statystyka, którą przykrywają właśnie swoim bełkotem o wartościach, o demokracji, o społecznej odpowiedzialnej postawie. Proszę Państwa, czy to Afganistan, czy to wykreowany pomór, zasada jest prosta. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski.
Kręci się to wszystko, dlatego że ktoś wyciąga z tego potężną kasę. Potężną kasę na różnych płaszczyznach, nie tylko farmakologicznych, ale w ramach tego, co niektórzy nazywają wielkim resetem gospodarczym. Mamy tu do czynienia z wojną, z autentyczną wojną, tylko że nie w takiej znanej postaci, gdzie wyjeżdżają czołgi, armaty i, i samoloty, ale to się dzieje na zupełnie innych frontach, na zupełnie innych, na zupełnie innych polach bitewnych. Natomiast skutek, proszę Państwa, jest dokładnie taki sam. Umierają ludzie, którzy mogliby żyć i dorabiają się na tym brudnym biznesie te same tłuste misie, które wywołują autentyczne i prawdziwe, prawdziwe wojny. I to, proszę Państwa, jedno ze sobą współgra niestety idealnie. I to nie jest kwestia moich manii prześladowczych, mojego kojarzenia wszystkiego z jednym, ale to jest kwestia tego i samego mechanizmu, który obowiązuje przy jednej i drugiej operacji. Tak jak Af- Afganistan niczego nie załatwił, a wszystko rozgrzebał, tak samo będzie to wyglądało, proszę Państwa, z tym pseudo pomorem. A kto ma zarobić, ten zarobi, kto ma umrzeć, to niestety umrze. I jak świat światem, ten brudny biznes się kręci i gdyby nawet teraz chcieli z tego jakoś szybko wyjść, no to proszę Państwa, proszę mi powiedzieć, jakim sposobem. Powiedzieć nagle, że co, pomyliliśmy się, przepraszamy, to oczywiście da się z tego wyjść tylko na jeden sposób, mianowicie wymyślić coś nowego, jakiś nowy e, pseudo-globalny problem, jak globalne ocieplenie czy inne, inny biznesik, który by kompletnie odwrócił uwagę od tego, co się stało. A to akurat jest możliwe, bo pamięć ludzka, czy jak ją nazwiemy, pamięć społeczna jest bardzo krótka i wystarczy poprzestawiać parę pokrętełek w mediach i już tematem numer jeden będzie coś zupełnie innego. Ale czy tak się stanie, proszę Państwa, no to wszystko zależy od tego, czy, czy bilanse już są podsumowane, tak jak zostało to podsumowane w Afganistanie, czy gdzieś jesteśmy w połowie rubryk tych wszystkich brudnych politycznych księgowych. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.